Spotykamy się dziś po raz 20 w rocznicę śmierci świętego Jana Pawła II tutaj na Dziole nad Nowym Targiem, nad miastem. Tym symbolem tych spotkań właśnie jest watra papieska, watra pamięci, którą już bez mała 20 lat palimy tutaj w tym miejscu. Wzięło się to stąd, że z dawien dawna ogień był tym symbolem łączności pomiędzy ludźmi. Tu na Podhalu fakły czy wici były właśnie takim oznakiem przesyłania wiadomości i komunikacji pomiędzy ludźmi. Ta nasza watra zawsze jest urozmaicona muzyką góralską, ale głównie jest to takie spotkanie modlitewne i wspomnieniowe. Wykorzystujemy cytaty czy jakieś tam utwory Jana Pawła, żeby przypomnieć sobie tą jego działalność, to jego życie i cały dorobek, który nam pozostawił, całe jego dziedzictwo. Co roku jest nas dosyć sporo tutaj. Były już różne warunki, mieliśmy i śnieg, i deszcze. Dzisiaj akurat pogoda jest naprawdę wspaniała, widać wspaniale Nowy Targ i okolice i łączymy się tym właśnie z pobliskimi też wioskami, dziedzinami i nawet z Giewontem, gdzie dzisiaj będzie krzyż podświetlony na Giewoncie właśnie też światłem, zamiast ognia to światłem. To jest taki właśnie symbol tej łączności naszej i pamięci o świętym Janie Pawle II.